Pomiędzy morzem a zatoką, tam gdzie półwysep się zaczyna, rozrasta się Władysławowo. Niegdyś to tylko taka mieścina. Pomiędzy morzem a zatoką nogę tu postawił, tam gdzie półwysep się zaczyna, wieś to tu powstała. Rozrasta się Władysławowo, czarującej okolicy to tylko historia, taka mieścina swe miejsce miała. I krzyżek nogę tu postawił, przeuroczy i wielka wieś to tu powstała. Zamknąć oczy w tej czarującej okolicy historia też swe miejsce miała. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża.
Cześć, witam Was serdecznie na mojej kolejnej relacji. Dzisiaj jest relacja z przepięknego Władysławowa. Spójrzcie, tutaj jaki ładny widok, aczkolwiek jest jakby taka zabudowa techniczna, która umacnia tą część właśnie wału. A my sobie przejdziemy dzisiaj wokół murali, popatrzymy przez moment na to, jak pokazują w tym muralach historię tego miejsca.
Generał Haller też tu osiadł, gdy Polska ziemię odzyskała. Port niedaleko też tu powstał, na plażę Polska się zjeżdżała.
Widzicie przybycie generała Hallera, tutaj zdjęcia z rybakami, ale ten tutaj sprzęt typu aparaty wskazuje na to, że to jest rekonstrukcja, czyli mural rekonstrukcji.
I wielka wieś i Hallerowo, i portu przestrzeń ta niemała. Po połączeniu ta miejscowość Władysławowem wszak się stała. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża.
Tutaj widzicie, jak generał Haller przepływa, opływa polskie morze, tak żeby zobaczyć właśnie, jak również zrobiliśmy po I wojnie światowej morze. Okręt, na którym płynął statek czy łódka, nazywała się Gwiazda Morza, aczkolwiek ten mural go tak dokładnie nie odwzorowuje, bo generał Haller tam był z innymi osobami, z pułkownikiem Bagińskim i jeszcze kilkoma innymi.
A dzisiaj plaża taka ładna, w zakątkach myśli pozostaje.
Tutaj widzicie również rybaków z polskim godłem na fladze.
Te piękno tutaj zachowane, do wypoczynku wszak jest rajem. A słońce kiedy tu zachodzi i pod horyzont zwolna znika, twe oczy w piękno są wpatrzone, jak poetyka, prozaika.
Tutaj z kolei popatrzcie przez moment na piękny obrazek. To jest zachód słońca.
Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża.
Zachód słońca z perspektywy oczywiście chałup. Tutaj widzicie ten przylądek. To jest Rozewie przy słońcu. Tutaj widzicie górę domu rybaka, a tutaj cały mural. Te fale powbijane w morze są charakterystyczne dla chałup. A tutaj oczywiście sporty wodne, które możecie tutaj uprawiać, jak przyjedziecie.
A dzisiaj plaża taka ładna, w zakątkach myśli pozostaje.
Kto lubi, to będzie dla niego na pewno niemała atrakcja.
Te piękno tutaj zachowane, do wypoczynku wszak jest rajem.
A ja na chwilę pokażę Wam drugą stronę i wrócimy sobie wolnymi kroczkami do tej właśnie strony.
A słońce kiedy tu zachodzi i pod horyzont zwolna znika, twe oczy w piękno są wpatrzone, jak poetyka, prozaika.
Tu jest ciekawa instalacja, taka kładka, którą możecie sobie podejść, podziwiać zalew, przepraszam, zatokę, tą część Zatoki Puckiej.
Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża.
To właśnie tutaj jest właśnie teren od strony zatoki, a tutaj jakby jest tak pokazany Półwysep Helski, który się tam zaczyna. Ja kilka relacji zrobiłem z tamtego miejsca, jeżeli chcecie, możecie je odtworzyć i zobaczyć, albo możecie przyjechać i również zobaczyć. Tutaj widzicie panią Włodarczyk, która rzuca kulą. Dlaczego ona jest tutaj? Z prostego względu ona trenowała tutaj bardzo często w ośrodku w Cetniewie. Zresztą tam na trawie jest zaznaczony jej rekord. Tutaj widzicie pana Zbigniewa Wodeckiego. On ma trąbkę skierowaną w tamtą stronę, czyli w kierunku chałup. No i gra na tej trąbce. Czemu w kierunku chałup? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Oczywiście żartuję, każdy z nas wie, dlaczego w kierunku chałup. Tu widzicie kolejne przepiękne murale. Gdybyście chcieli zdobyć wiedzę, no to tu macie też również te symbole, poznaj historię i tak dalej. Jak widzicie, napis jest Władysławowo, a pod spodem po kaszubsku Wielka Wieś. Wielka Wieś tak de facto była tutaj pierwszą miejscowością, która powstała na terenie Władysławowa, ale, że tak powiem, na dzień dzisiejszy no to jest tylko część Władysławowa, bo Wielka Wieś powstała już w czasach krzyżackich tak de facto. Tutaj widzicie Aleję Gwiazd Sportu, no i oczywiście te takie kamienne bloki, które przedstawiają, nawiązują do wzniesień gór. Na tych kamiennych blokach są oczywiście tabliczki z nazwiskami osób, które zdobyły ten szczyty. A tutaj przy alei, w końcowej części Alei Gwiazd Sportu jest fontanna i w dodatku uruchomiona na muralu. A tutaj dziewczynka zbiera chyba bursztyny, czyli jantar, jurata i tak dalej. Słuchajcie, a tutaj jest przepiękne wejście. Takie wejścia są od strony zatoki, a możecie je jeszcze zobaczyć takie w formie najładniejszej, zachowanej, niezniszczonej w Kuźnicy. I do tego Was serdecznie zachęcam, żebyście, jak przyjedziecie tutaj, to jeszcze wyskoczyli sobie do Kuźnicy, do Jastarni, do Juraty, na Hel, do Jastrzębiej Góry, do innych miejscowości nad naszym Bałtyckim Morzem. Tu widzicie dwa okręty, statki kutry rybackie WA-311 i WA-312 na muralu, a tutaj rybaków przy ich codziennej pracy. Tak właśnie to wygląda. Mural przedstawia port właśnie, a my jesteśmy mniej więcej w tej części tutaj portu. No i oczywiście kolejne nawiązanie do chałup. Dlaczego to akurat mówię, że jest nawiązanie do chałup? No to zapewne się domyślacie, więc nie muszę dalej tego komentować. Z góry, z lotu ptaka pokazane Władysławowo. Oczywiście tutaj widzicie Port, tu nasadę Półwyspu Helskiego, a tutaj dom rybaka. Jeszcze jakbyśmy się przyjrzeli, to wiele innych obiektów znajdziemy, ale na razie się powstrzymam od pokazywania <laughs> tych obiektów. Słuchajcie, tutaj macie miasta partnerskie dla Władysławowa, a tutaj przepiękny mural domu rybaka, jakby zrobiony z lotu ptaka, jakby z drona zawieszonego nad właśnie tym domem rybaka. I patrzcie, jak to się pięknie prezentuje. No i oczywiście my dalej sobie idziemy tym przepięknym portem i dalej podziwiamy te przepiękne murale. No ale zwróćcie uwagę, jak mocno zabezpieczony jest właśnie ten tutaj wał tymi różnymi betonowymi rzeczami. A my sobie powoli dochodzimy do takiej tutaj sylwetki pewnego pana, pewnego boksera, którego imieniem nazwany jest ośrodek sportu w Cetniewie Feliksa Stamma. No, słuchajcie, ten ośrodek, no, wielu, wielu sportowców tam się trenowało. Przepiękna jest infrastruktura tego ośrodka. Nieraz miałem okazję w nim bywać. Na relacjach tylko przechodzę go na szybko, a miałem okazję na różnych imprezach tam bywać, także przepięknie jest, że tak powiem, zagospodarowany i można różne sporty ćwiczyć, basen, wszystko co potrzeba, korty tenisowe, boisko do gry, do gier różnych jest, także wszystko tam możecie doświadczyć, zobaczyć. Słuchajcie, i następny mural przedstawiający pracę rybaków, a w zasadzie tych, którzy, nie rybaków, tych, którzy naprawiają łodzie, no i oczywiście łodzie stacjonujące w porcie. Tak, tutaj jest, jak widzicie, dużo jest nawiązania właśnie do pracy rybaków, bo ta pierwsza wieś, wielka wieś, która powstała, głównie skupiała się właśnie na rybołówstwie. Tam główny to był motyw przewodni właśnie tej wielkiej wsi przez lata, od tych czasów krzyżackich aż do w zasadzie pierwszej, do końca pierwszej, a nawet powiedziałbym drugiej wojny światowej. Tu widzicie kościół we Władysławowie. Kościół we Władysławowie jest niedaleko parku i jakby na przedłużeniu Alei Gwiazd Sportu. On tak wygląda. A to jest ta część, ta biała część modernistyczna, a ta czarna to jest stary kościółek, który został dołączony i jakby modernist połączono z postgotykiem, z późniejszym gotykiem i takie coś powstało. A powstawało to w taki sposób. Tutaj widzicie budowę, a tutaj ta końcówka, ten wcześniejszy kościółek i on jest właśnie tu, w tym miejscu.
No, obecnie stanowi jakby prezbiterium obecnego całego tego kościelnego obiektu. Tu widzicie oczywiście ponownie dom rybaka, a tutaj sobie ptaszydło siadło, no i trochę ucieka przede mną. No cóż, być może tak strasznie wyglądam, że nawet ptaki przede mną <laughs> uciekają. Słuchajcie, dobra, idziemy, idziemy. Już widzicie plażę, plaża, morze, słońce świeci. Brakuje tylko, żeby to się spełniło i żeby słońce rzeczywiście świeciło. To słońce gdzieś się pochowało za chmurami i nie jest takie jakby sympatyczne. A tutaj widzicie ludzi, plaża, taki dosyć dziwny mural. Nawiązanie oczywiście do polskości tych terenów. Oczywiście praca rybaków, a my powoli będziemy sobie, zastanawiam się, czy pójdziemy do portu, czy pójdziemy na plażę, a może w oba miejsca pójdziemy i tak może wtedy będzie lepiej to wszystko dla Was widoczne. Spójrzcie, tutaj następny jest mural. Mural przedstawia prace związane z budową portu. Mural kolejny przedstawia z kolei drogę ku słońcu, czyli bulwar nadmorski. No i oczywiście autobusy jadące tym bulwarem. A tutaj w oddali macie pomnik i to jest pomnik wejście do Lisiego Jaru. Ten pomnik, czyli to jest Jastrzębia Góra. Tu widzicie kilka osób fotografujących się na właśnie tle drogi ku słońcu. Patrzcie, jak ona kiedyś przepięknie wyglądała. Widać było z niej morze i wszystko. Teraz te boki niestety są zarośnięte i nic nie widać. A tu widzicie halerówkę, przepiękną halerówkę, która również jest we Władysławowie. No i oczywiście plażę. A plażę możemy sobie na żywo zobaczyć już tutaj. No i jeszcze dworzec. Spójrzcie tutaj, dworzec Wielka Wieś Hallerowo i ten napis dalej tu funkcjonował, Wielka Wieś Hallerowo. Jakbyście spojrzeli na mapy z okresu międzywojennego, te późniejsze mapy, to na mapie macie zaznaczone Wielką Wieś i Wielka Wieś jest bardziej od strony zatoki, z kolei Hallerowo jest tutaj od strony morza. Nie ma czegoś takiego jak Władysławowo. Na tych starszych jeszcze mapach zobaczycie, na tych bliżej II wojny światowej, zobaczycie jeszcze port Władysławowo, ale samej miejscowości nie ma, bo ona powstała dopiero w roku 1963. No i spójrzcie, kolejne osoby szykują się dzisiaj do wypłynięcia takim sobie stateczkiem, taką łódeczką w morze. Ona dosyć szybko pędzi, dosyć ostre zakręty wykonuje, ale frajda jest niesamowita, także musicie spróbować. Cena takiego przejazdu to jest 80 zł od osoby dorosłej, a przy jakiejś uldze to jest 60 zł. Takie, nie, przepraszam, tam ulgi nie ma, tam dzieci nie jeżdżą czymś takim. Tylko dla dorosłych 80 zł. Ulga jest na statek, który pływa tutaj. Taki normalny, zwykły statek. Ja może go pokażę. Tu jest za tymi samochodami jedna właśnie taka łódka i na takiej łódce dzieciaki mają ulgę. Znaczy nie ulgę, że są bez rodziców, tylko po prostu mniejszą opłatę. <laughs> Słuchajcie. A my sobie tak właśnie tym oto pięknym nabrzeżem spacerujemy dalej do tych kutrów. Patrzcie, przy tym nabrzeżu są same chyba niebieskie kutry. No to też fajnie wygląda. Nie, są dwa białe, widzę, ale z tą dolną częścią niebieską WA23 i tam jest WA16. Dwa piękne kutry. No może do piękności im trochę brakuje podrasowania. To tak jak wiecie, czasem chcemy lepiej wyglądać, idziemy do tego fryzjera, a przed pójściem do fryzjera jesteśmy i tak piękni, ale brakuje nam tego podrasowania, które nam fryzjer zrobi. Słuchajcie, <laughs> oglądajcie lepiej te kutry ze mną, bo trochę chyba przesadziłem. Słuchajcie, idziemy, idziemy, idziemy dalej. Tutaj stoi Zośka, pewno to jest zimna Zośka, dlatego nie będziemy tam wchodzić. A w oddali, co widzicie? Oczywiście, że wieżę domu rybaka, przepiękną wieżę domu rybaka. No i słuchajcie, powoli schodzimy z tego tutaj oto nabrzeża, z tego mola, bardziej może mola, podziwiając sobie jeszcze ładne kutry z Władka. O, spójrzcie jeszcze na tą stronę. Patrzcie, te niebieskie, jakie są ładne. Miałem takie dziwne wrażenie, mam takie dziwne wrażenie, nie wiem, czy wy też macie, ale że jak szliśmy do końca tego, to tutaj stały zupełnie, zupełnie inne kutry. A teraz wracamy i stoją zupełnie
Pomiędzy morzem a zatoką, tam gdzie półwysep się zaczyna, rozrasta się Władysławowo, niegdyś to tylko taka mieścina. I Krzyżak nogę tu postawił, i wielka wieś to tu powstała. W tej czarującej okolicy historia też swe miejsce miała. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża. Generał Haller też tu osiadł, gdy polska ziemia odzyskała. Port niedaleko też tu powstał, na plażę Polska się zjeżdżała. I wielka wieś i Hallerowo, i portu przestrzeń ta niemała. Po połączeniu ta miejscowość Władysławowem wszak się stała. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża. A dzisiaj plaża taka ładna, w zakątkach myśli pozostaje. Te piękno tutaj zachowane, do wypoczynku wszak jest rajem. A słońce kiedy tu zachodzi i pod horyzont zwolna znika, twe oczy w piękno są wpatrzone, jak poetyka, prozaika. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża. A dzisiaj plaża taka ładna, w zakątkach myśli pozostaje. Te piękno tutaj zachowane, do wypoczynku wszak jest rajem. A słońce kiedy tu zachodzi i pod horyzont zwolna znika, twe oczy w piękno są wpatrzone, jak poetyka, prozaika. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża.